Cześć, witam Was kolejny raz na naszym kanale Art-Geo. Dzisiaj na tapecie mamy bardzo ciekawy temat, ponieważ spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak wybrnąć z sytuacji w momencie, gdy musicie zmierzyć coś odbiornikiem GNSS, ale w terenie jest bardzo słaby zasięg sieci komórkowej. Z pewnością nieraz zdarzyła Wam się taka sytuacja. Otóż metod jest kilka. Oczywiście, jeżeli mamy zasięg sieci komórkowej, to nie ma problemu, ponieważ bez problemu można się połączyć do stacji referencyjnej i pobierać sobie poprawki bezpośrednio ze stacji referencyjnej. Ale tam, gdzie ten zasięg jest bardzo słaby albo wręcz w ogóle go nie ma, no pobieranie poprawek przez internet za pomocą sieci komórkowej jest niemożliwe albo na tyle uciążliwe, że ten pomiar nie jest płynny. W takim przypadku bardzo fajnym rozwiązaniem jest praca w trybie baza rover. Jest to tryb, o którym wielu geodetów w Polsce już niemal zapomniało, ale wielu z Was dysponuje odbiornikami z wbudowanym radiem. Są to często radia wewnętrzne, czyli nawet niepotrzebny jest żaden dodatkowy sprzęt. A dysponując własnym zestawem baza rover, totalnie nie musimy się przejmować o tym, jaki jest zasięg sieci komórkowej w danym terenie. Spróbuję Wam to dzisiaj pokazać na przykładzie. Zobaczcie, na statywie rozstawiliśmy odbiornik, w tym przypadku to jest Sirius, ale może to być jakikolwiek inny model. Sirius ma wbudowane radio wewnętrzne UHF, jest to radio nadawczo-odbiorcze. To znaczy, że może być on zarówno roverem, ale może być też taką szybką, mobilną stacją bazową i korekty mogą być wysyłane z radiomodemu tego odbiornika. Mamy tu wkręconą antenę UHF. Statyw i sam odbiornik jest na spodarce na statywie nad punktem o znanych współrzędnych. Oczywiście baza zawsze musi stać na punkcie o znanych współrzędnych, nie może ona stać w powietrzu. Możecie wykorzystać istniejący punkt osnowy albo jakiś szczegół, który wcześniej mieliście zamierzony, albo możecie na chwilę spróbować się podłączyć do sieci komórkowej, określić współrzędne punktu, na którym stoi baza i następnie możemy odpalić bazę i rozpocząć nadawanie korekt z własnej stacji bazowej. Uruchamiam odbiornik na stacji bazowej.
Odbiornik szuka satelitów. U nas stacja bazowa ma numer seryjny z końcówką 479. Łączę się przez Bluetooth do stacji bazowej. W naszym programie Surpad wchodzę do zakładki baza i zobaczcie, tutaj musimy skonfigurować wszystkie parametry związane z obsługą stacji bazowej. Po pierwsze, tak jak mówiłem wcześniej, stacja bazowa musi stać na punkcie o znanych współrzędnych. W naszym przypadku mamy przygotowany wcześniej punkt numer 1000 i dokonałem właśnie definicji, że sprzęt jest ustawiony dokładnie na tym punkcie. Oczywiście musimy też zmierzyć wysokość od anteny do punktu, na którym rozstawiona jest stacja bazowa. Następnie, jeżeli chodzi o tryb korekt, dobrze jest wybrać taki tryb, w którym możecie korzystać ze wszystkich konstelacji. Ponieważ mamy odbiornik czterosystemowy, chcielibyśmy, aby w rozwiązaniu były dostępne wszystkie możliwe konstelacje. Więc wybieram tutaj tryb RTCM 3.2. Następnie w Surpadzie muszę zdefiniować, na jakim kanale będę nadawał, jaka częstotliwość będzie przypisana do tego kanału oraz z jakiego protokołu radia będę korzystał. Na rynku jest wiele protokołów UHF. Możecie mieć sprzęt, równie dobrze może być to sprzęt innej marki, ale wystarczy, że będziecie używali dokładnie takiego samego protokołu. Wówczas nawet taka baza z innym odbiornikiem innego producenta też będzie w stanie się dogadywać. W naszym przypadku korzystamy z protokołu TrimTalk. I na koniec bardzo istotna rzecz. Akurat przy tym modelu możemy definiować, z jaką mocą chcemy nadawać. Jeżeli nie potrzebujecie bardzo dużych odległości pomiędzy bazą a rowerem, moc nadawania może być stosunkowo niska. Natomiast jeżeli zależy Wam na tym, żeby odległość między bazą a rowerem była jak największa, wówczas ustawiamy sobie maksymalną moc nadawania. Trzeba oczywiście pamiętać o tym, że większa moc nadawania to również większe zużycie energii. Natomiast akurat w przypadku tego odbiornika mamy od razu włożone dwie baterie w środku. Działają one w trybie hot swap, więc nie grozi nam utrata energii. Kiedy wszystko mamy skonfigurowane, odpalamy połączenie. Kontroler wysyła odpowiednie komendy do stacji bazowej.
W odbiorniku pojawił się, padł odpowiedni sygnał, to znaczy, że korekty już w tej chwili są nadawane przez radio UHF na zewnątrz. Możemy przystąpić do konfigurowania rovera. Jako odbiornik ruchomy dzisiaj również będę wykorzystywał Siriusa, ale mamy już doświadczenia, tak jak wcześniej mówiłem, w konfiguracji sprzętu dwóch różnych marek. Tym razem Sirius, ten, który będzie pełnił funkcję odbiornika ruchomego, ma u nas końcówkę 589 w numerze seryjnym i łączy się do niego przez Bluetooth. Kontroler połączył się już przez Bluetooth do odbiornika ruchomego. Wchodzę teraz do zakładki Rover i tutaj również, jeżeli macie standardowo ustawiony tryb połączenia Bluetooth, czy jeżeli korzystacie z wewnętrznego modemu RTK, musicie przełączyć się na wewnętrzne radio. I tutaj bardzo ważne jest, aby ponownie wybrać dokładnie ten sam kanał, to samą częstotliwość, na jakiej nadawała stacja bazowa i ten sam protokół. Kiedy już to wszystko macie ustawione, klikamy zastosuj. Kontroler wysyła odpowiednie komendy. I zobaczcie, przechodzimy do zakładki pomiar punktów. Na dobrą sprawę pomiar jest już wystartowany. W tym momencie w rozwiązaniu mamy aż 34 satelity na 41 dostępnych. Bardzo ładne dokładności i widzimy, że korekty na bieżąco są dostarczane do odbiornika ruchomego. I w ten oto sposób, nawet w miejscu, gdzie nie ma zasięgu sieci komórkowej, jesteśmy w stanie normalnie pracować w trybie RTK. Spróbujmy coś pomierzyć. Ok, możemy już mierzyć poszczególne punkty, poszczególne szczegóły terenowe. Akurat ja mam kontroler, który ma guziki funkcyjne, także mogę go obsługiwać zarówno z ekranu, jak również pomiar można wywoływać tutaj guzikami funkcyjnymi. Żeby nieco ułatwić sobie życie, możemy też włączyć pomiar z wychyleniem. Startujemy z jednostką IMU. Jest ona gotowa do pracy.
I zobaczcie, cały czas też jak odchodzicie od stacji bazowej, na dole, tu gdzie jest napisane odległość bazy, widzicie odległość pomiędzy odbiornikiem ruchomym a naszą stacją bazową. I w tym momencie pracujemy normalnie w trybie RTK. Kolejny punkt mamy zmierzony. I w ten oto sposób, nawet w miejscu, gdzie jest fatalny zasięg sieci komórkowej, tryb RTK jest dla nas jak najbardziej dostępny. Spróbujmy może pokazać jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie. Dzięki temu, że korzystamy z własnej stacji bazowej, możecie zobaczyć, na jakim poziomie są błędy. No są one bardzo, bardzo niskie. Odchylenia standardowe 3,4 mm. To dzięki temu, że po pierwsze odległość między bazą a rowerem jest bardzo niska, a po drugie mamy w rozwiązaniu praktycznie wszystkie możliwe sygnały satelitarne. Możemy też zajrzeć tutaj. Zobaczcie, w tym momencie jest aż 11 GPS-ów, 6 GLONASSów, 13 satelitów Beidou i 5 Galileo w rozwiązaniu. No jest to bardzo dobry wynik. Jest to bardzo dobry wynik. Ok. Dodatkowo, jeśli chcecie sobie ułatwić pracę, można włączyć podkład mapowy, można przyłączyć sobie tryby pracy. Spróbujemy jeszcze troszeczkę dalej odejść od naszej stacji bazowej, abyście mogli zobaczyć, na jakie odległości możemy liczyć. W tym momencie jesteśmy w odległości dopiero 120 metrów. Natomiast no, musielibyśmy bardzo dużo, bardzo dużo jeszcze wykonać kroków, żeby sprawdzić, jaka jest maksymalna odległość. Dzisiaj nie będziemy tego robić, natomiast realnie, jeżeli macie do zrealizowania pomiar w obrębie jakiejś jednej inwestycji, nie ma z tym żadnego problemu. Bez problemu odległości rzędu kilometra, dwóch lub trzech pomiędzy stacją bazową a rowerem jesteście w stanie osiągnąć.
Przy okazji wytyczymy sobie jeden z punktów, który mieliśmy tutaj wcześniej zmierzony i oczywiście do tego celu będę wykorzystywał jednostkę inercyjną. Przejdę do tyczenia punktów. Wybieram punkt numer 7 do tyczenia. Zobaczcie, jak fajnie tyczy się. Kompletnie nie przejmuje się wypionowaniem tyczki. I ten dźwięk oznacza, że jestem już w punkcie tyczonym. Oczywiście można troszeczkę poprawić sobie. Zobaczcie. Niezależnie od tego, wyłączymy może ten dźwięk. Zobaczcie. Niezależnie od tego, jak ustawiam tyczkę, cały czas jestem w punkcie tyczonym. Tak fantastycznie działa jednostka IMU w tym modelu. Kiedy chcecie przejść do tyczenia kolejnego punktu, możecie wybierać to tutaj odpowiednimi strzałkami. Spróbujemy wytyczyć sobie kolejne punkty. Gdyby Wam się zdarzyła taka sytuacja, że odległość pomiędzy odbiornikiem ruchomym a bazą będzie zbyt daleka, to ten akurat model nadal utrzyma tryb fixed, ponieważ włączy się nam tutaj ARTK. Kiedy z powrotem zbliżycie się do stacji bazowej na odpowiednią odległość, ponownie uzyskacie normalne rozwiązanie fixed. Podsumowując, praca w trybie baza rover jest już w Polsce nieco zapomniana, ale moim zdaniem jest to bardzo fajny tryb. Nie jesteście ograniczeni zasięgiem sieci komórkowej. No i dodatkowo, jeżeli potrzebujecie nieco lepszych dokładności, wtedy sami widzieliście na ekranie. Wszystkie konstelacje w rozwiązaniu, bardzo fajne błędy, także jak najbardziej polecam Wam go stosować, a sama konfiguracja, tak jak było widać na naszym filmie, zajmuje dosłownie chwilę. Dzisiaj trochę już zmarzliśmy, zima dała nam w kość, także ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!